Hugh Lofting, Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Tłumaczenie i opracowanie wersji audio Jacek Pietruski. Czyta Dziadek Jacek. Ze specjalną dedykacją dla swojego ukochanego wnuka Kajetana. Odcinek 9. Rozdział 15. Smok Berberii. Prawie udało im się odpłynąć. Dosłownie niewiele brakowało. Może jedna lub dwie chwilki. Wyciągnęli kotwicę, nie robiąc absolutnie żadnego hałasu, co było wielkim wyczynem. Podnieśli żagiel i już właściwie ruszyli w kierunku wyjścia z zatoki, kiedy nagle wielkie kichnięcie prosiaka Geb-Geb poderwało na nogi całą spokojną okolicę. Najadł się mokrej, dzikiej, cukrowej trzciny i natychmiast się przeziębił. A nie potrafił kichnąć subtelnie. O nie, prosiak Geb-Geb kichał jak przebudzony wulkan. Piraci wyskoczyli spod pokładu rabowanego statku. Natychmiast zorientowali się w sytuacji, podnieśli żagle i zdążyli zastawić wejście do zatoki. Doktor i jego towarzysze nie mogli już wypłynąć na pełne morze. Kapitan piratów krzyknął strasznym głosem, grożąc doktorowi pięścią. Jam jest Ben Ali, smok Berberii. Nie sądziłeś chyba, że uda ci się odpłynąć moim statkiem. <laughs> Jestem jedynym panem tych wód i tylko ja decyduję, kto stąd odpływa żywy. Poczekamy tu sobie, przyjacielu. Ty tam, a ja tu. <laughs> Tymczasem podeślij mi kaczkę i prosiaka. Mam ochotę na kotlet schabowy i kaczuszkę z jabłkami. <laughs> Sam zaś wysyłaj listy do przyjaciół i módl się, by jakimś cudem do nich dotarły, bo nie wypuszczę cię z tej zatoki bez skrzyni pełnej złota za twoje życie. <laughs> Jakem Ben Ali, smok Berberii.
Prosiak uderzył w płacz. Dab-Dab już rozprostowała skrzydła, zdecydowana ratować się ucieczką. Tymczasem sowa, która zwykle rzadko zabierała głos, tym razem zdecydowała się udzielić porady. Doktorze, niech pan przeciąga tę rozmowę. Szczury mówiły, że nasz statek zatonie lada chwila, a najpóźniej jutro wieczorem. Niech więc gada, ile tylko zechce, a my tu poczekamy na ostateczne rozwiązanie. Niech pan będzie dla niego miły i zmyli jego czujność. Czas gra na naszą korzyść. <laughs> Mam go zagadywać do jutrzejszego wieczora? No przecież to niemożliwe. Zresztą dobrze, dobrze, zrobię co w mojej mocy. Potrzebuję tylko pomysłów na rozmowę. Jestem trochę zdenerwowany i nic nie przychodzi mi do głowy. A tam, doktorze, daj pan spokój z tą rozmową. Niech się tu tylko zbliżą, a zaraz pokażemy im, co to znaczy zadzierać z ekipą doktora Dolittle. Warczał pies Jeep, szczerząc kły. Będę miał co opowiadać w dzielnicy, jak wygryzę prawdziwemu piratowi kawał tyłka. No, na pewno sobie poradzimy. Nie, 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 zaoponował doktor. A oni mają pistolety, noże i miecze. My nie mamy szans przy bliskim spotkaniu. Tymczasem piraci powoli podpływali coraz bliżej. Dało się słyszeć, jak dowcipkują sobie na temat prosiaka, którego pokroją wkrótce na kotlety. A jeden żonglował znalezionymi pod pokładem jabłkami, patrząc przy tym znacząco na kaczkę Dab-Dab. Doktor zaczął nieśmiało. <clears throat> Tak. Szanowny panie Ben Ali, wielki smoku Berberii, twoja sława wyprzedza twoje czyny i... Lecz przerwał, bowiem na ich dawnym statku zaczęło dziać się coś dziwnego. Piraci najpierw zamilkli, potem zamarli i zaczęli wpatrywać się w pokład. Nagle coś chrupnęło nieprzyjemnie, a statek począł się zanurzać szybciej niż powinien, a nawet bardzo szybko. Co do 100 000 rekinich zębów! Ten statek tonie! Wrzasnął zdziwiony Ben Ali. A szczury? Co ze szczurami? Przecież powinny opuścić pokład! Szczury zlazły z tego statku już kilka godzin temu, panie baranie z Berberii! Warknął złośliwie pies Jeep, podskakując na pokładzie, jakby chciał doskoczyć do piratów. Oczywiście Jeep mówił w psim języku, więc Ben Ali w żaden sposób nie potrafił zrozumieć tego, co mu wyszczekał.
Nie miało to jednak znaczenia, gdyż piraci stali już po kolana w wodzie. Przez długą chwilę doktor i reszta zwierząt obserwowali bezradnych piratów próbujących zachować twarz w tej absurdalnej sytuacji. A kiedy już statek całkiem opadł na dno, piraci chcieli wdrapać się na pokład klipera, ale Jeep warczał i kłapał na nich zębami tak wściekle, że nie odważyli się wejść. Kiedy zaś zdecydowali się popłynąć do brzegu, nagle podnieśli alarm jeszcze większy niż poprzednio. Do 100 000 rekinich zębów! Rekiny! Darł się Ben Ali. Rekiny! Pozwólcie nam wejść na statek, zanim nas zjedzą! Z wody wynurzył się pysk wielkiego rekina, a wokół piratów kręciło się jeszcze kilka rekinich płetw. Czy pan jest tym doktorem Dolittle, sławnym na całym świecie lekarzem zwierząt? A tak, to ja. Tak się właśnie nazywam, odrzekł doktor w języku rekinów, sam zastanawiając się, skąd właściwie go zna. Choć tak naprawdę rekinowi niepotrzebne były takie potwierdzenia, bo sam fakt, że doktor zrozumiał, co powiedział rekin, świadczył, że jest właśnie tym doktorem. Witam, doktorze, na moich wodach. Wiem, że ta banda z Berberii to opryszki, jakich mało, szczególnie ten niby smok Ben Ali. <laughs> Jeżeli pan sobie życzy, to zjemy ich na przekąskę przed kolacją. Wtedy na pewno nie będą panu wchodzić w drogę. Wielkie dzięki, rzekł szybko doktor. To niezwykle uprzejmie z waszej strony, ale raczej nie trzeba ich zjadać. Natomiast jeśli to dla was nie kłopot, proszę, by nie dopłynęli do brzegu, aż im na to pozwolę. A także bardzo proszę, by ten Ben Ali podpłynął nieco bliżej, bym mógł z nim porozmawiać. Po chwili rekiny zagoniły Bena tuż pod burtę statku. Benie Ali, rzekł poważnie doktor, całe życie byłeś bandytą, niegodnym nazywać się uczciwym człowiekiem. Masz zapewne na sumieniu wiele dusz niewinnych ludzi. Moi przyjaciele, mówię teraz o tych tu rekinach, właśnie zaoferowali się wymierzyć ci stosowną karę przez pożarcie w ramach przekąski. Przyznam, że kusi mnie takie rozwiązanie, gdyż sądzę, że uwolnienie wód oceanu od takich barbarzyńców jest czynem wielce szlachetnym. Ale jeśli obiecacie postępować zgodnie z tym, co wam teraz zalecę, pozwolę wam bezpiecznie dopłynąć do brzegu. To znaczy, niby co mam robić? Zapytał Ben Ali, zerkając raz po raz ze strachem na rekina, który właśnie obwąchiwał go bardzo dokładnie. Po pierwsze, nie wolno ci już nigdy zabijać ludzi, ani nawet im grozić. Nie będziesz już rabował, zatapiał innych statków i przestaniecie ty i twoi kompanii być piratami. No to niby co mamy robić? Zamieszkacie na tej wyspie. Będziecie uprawiać siemię dla kanarków. Co dla kanarków? Ziemię? Siemię. One to jedzą.
To nie będę mógł być już żeglarzem? Nie. Doktor był twardy jak skała. Już nim byłeś i nic dobrego z tego nie wyniknęło. Przez resztę swojego życia macie pędzić spokojny żywot rolników. O, spójrz na tego rekina. Wygląda na to, że jego cierpliwość już się kończy. Jaka jest wasza decyzja? Do 100 000 piorunów, zająknął się Ben Ali na widok rekiniej płetwy. Mam uprawiać ziemię dla kanarków? Znów spojrzał na rekina, który tym razem wystawił paszczę tuż obok jego głowy. Cudownie! Tak, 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 marzyłem o tym całe życie. Oczywiście, będziemy rolnikami. Świetnie. Przysięgacie? Zapytał doktor. Tak, tak, przysięgamy. Pamiętaj jednak, że będę was kontrolował. Jeżeli złamiecie daną przysięgę, kanarki natychmiast mi o tym doniosą. A jak się zapewne już domyśliłeś, będę umiał znaleźć sposób, by się z tobą policzyć. Zwierzęta są moimi przyjaciółmi, dlatego nie muszę się obawiać herszta bandy piratów, nawet gdy go nazywają smokiem Berberii. Nie wierzę, że wskutek jednej rozmowy zmieniłeś swój bandycki charakter, ale myślę, że masz dość rozumu, by już nie rozrabiać. Płyńcie do brzegu i bądźcie dobrymi rolnikami. I doktor poprosił rekina, by pozwolił piratom dopłynąć do brzegu zatoki. Jeszcze raz podziękował mu za okazaną pomoc, zapytał go, czy przypadkiem ktoś w rodzinie nie choruje, by mógł odwdzięczyć się tym, co umie najlepiej. Może choć ząb boli któregoś z twoich kamratów. <laughs> Nie, doktorze, zęby rekinów nie bolą. Gdy coś jest z nimi nie w porządku, wypadają i odrastają nam nowe. <laughs> Tak jest przez całe życie. Cóż, w takim razie jest wam czego zazdrościć. Rozdział 16. Sowa Tutu i słuch idealny. Kiedy pożegnali się z rekinami, dziękując wielokrotnie za pomoc, wyruszyli ponownie na ocean, płynąc do Anglii. Doktor nawet nie obejrzał dokładnie statku piratów. Kazał rozwinąć czerwone żagle i ruszać jak najprędzej. Kiedy więc już pewnie płynęli przed siebie w szumie fal i wiatru, bardzo szybko, bo kliper piratów był dużo szybszy niż ich poprzedni statek, zwierzęta ruszyły zwiedzać nowy okręt. Doktor stanął na rufie, długo patrząc na znikające powoli Wyspy Kanaryjskie.
Rozmyślał o małpach, które wyleczył z ciężkiej choroby, o tym, co robi Polinezja i krokodyl. Zastanawiał się, co zastanie w swoim ogrodzie w Padelby po tak długiej nieobecności i pierwszy raz od dawna zapalił swoją ulubioną fajkę. Był spokojny o dalszą podróż. Ten spokój zakłóciła kaczka Dabdab. Darła się w niebogłosy, wybiegając spod pokładu.
Doktorze, doktorze, fantastycznie, tu jest fantastycznie. <laughs> Ten statek to bajka. W kajutach są łóżka pełne poduszek. W spiżarni mają taki wybór, że chyba nie pamiętam takich pyszności w sklepie w Padelby. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Słowo daję. Mają kilka gatunków sardynek, no i sama nie wiem co jeszcze, ale później to sprawdzę, bo znaleźliśmy jeszcze pomieszczenie, w którym jest skarb piratów.
Skarb? Zapytał doktor tylko dlatego, żeby przerwać jej tyradę.
No tak uważa Jeep. Niestety nie możemy otworzyć drzwi. Musi pan tam koniecznie iść. Może pan coś wymyśli.
Doktor, który do tej pory wpatrywał się w bezkresny ocean i był w melancholijnym nastroju, teraz poderwał się i szybko zszedł pod pokład. Oczywiście statek zrobił na nim wrażenie, ale nie zatrzymywał się, tylko szedł z Dab-Dab, zostawiając sobie zwiedzanie okrętu na później. Zwierzęta w komplecie zebrały się pod zatrzaśniętymi drzwiami kajuty, wysnuwając wciąż nowe koncepcje co do zawartości tego pomieszczenia, ale przeważał pogląd, że w środku jest ukryty skarb piratów z Berberii. John Dolittle spróbował otworzyć drzwi, zwyczajnie naciskając na klamkę, ale niestety nawet nie drgnęły. Jest zamek, więc musi być do niego klucz, stwierdził doktor. Szukajcie klucza. Cała ekipa rzuciła się do poszukiwań. Najpierw zaglądali w miejsca, gdzie każdy normalny człowiek chowa swoje klucze, choć absolutnie nie powinien ich tam chować. To znaczy pod wycieraczkę i pod najbliższy dywan, i pod donicę z palmą, i do donicy, nad framugę i na pobliską półkę i to zupełnie nic nie dało. Klucza nie było ani tam, gdzie się można go było spodziewać, ani w każdym innym miejscu. Za to znaleziono mnóstwo dziwnych przedmiotów, które piraci zapewne zrabowali z innych statków. Chusty haftowane w złote kwiaty, z delikatnego jak pajęczyna kaszmiru, misternie zdobione kością słoniową pudełka pełne rosyjskiej herbaty, skrzypce z ozdobnym grawerem na tylnej stronie pudła, niezwykłe szachy z figurami z korala i bursztynu, tajemniczą laskę ze sztyletem ukrytym pod rączką, kryształowe puchary do wina zdobione szlachetnymi kamieniami oprawionymi w srebro i małą cukiernicę z masy perłowej. Ale żadnego klucza.
Ponownie zebrali się pod drzwiami coraz bardziej tajemniczej kajuty, kiedy nagle odezwała się sowa Tutu. Cicho, cicho! Ktoś jest w środku. Słyszę wyraźnie. Stanęli w miejscu, prawie nie oddychając, ale nic nie było słychać. Nie, tam nikogo nie ma, ja nic nie słyszę, powiedział doktor po namyśle. Musiałaś usłyszeć coś innego. Jestem absolutnie pewna tego, co słyszę. O, znów coś słychać. Czy wy wszyscy jesteście głusi? No ja nic nie słyszę, z przekonaniem powiedział doktor. O, teraz słyszał pan? Spytała Tutu. Nie? Bądźcie ciszej, zrugała pozostałych. Ja słyszę doskonale taki niby szelest, jakby dźwięk wkładania ręki do kieszeni. Nie wiedziałem, że ta czynność ma jakiś dźwięk, powiedział zaskoczony doktor.
Chyba nas robisz w balona,
warknął Jeep.
Nikt by tego nie usłyszał, szczególnie zza drzwi, to na środku nieustannie szumiącego oceanu. No ja nic nie słyszę, a mam dobry słuch.
Ale ja mam lepszy i słyszę. W tym pomieszczeniu ktoś jest i właśnie włożył rękę do kieszeni. Pan doktorze nie słyszy wielu dźwięków, ale taki nietoperz może pochwalić się doskonałym słuchem, bo on słyszy na przykład kreta kopiącego tunel pod ziemią. No, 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 fascynujące, wyszeptał doktor. Sowy jednak słyszą lepiej. Zdarza się, że w sprzyjających okolicznościach usłyszę, a właściwie rozpoznam dzięki słuchowi barwę sierści kota, kiedy ta iskrzy się naelektryzowana w ciemności. Nie przestajesz mnie zaskakiwać, Tutu. Choć muszę przyznać, że takie umiejętności są trochę przerażające. Sądzisz więc, że tam ktoś jest? A możesz wysłuchać, co on tam teraz robi? Nie jestem pewna, czy to on. Może to kobieta. Gdyby mnie pan uniósł do dziurki od klucza, mogłabym dokładniej posłuchać. Rzecz jasna, doktor natychmiast podniósł sowę i umożliwił jej słuchanie przez dziurkę od klucza. Dziurka w drzwiach była dość duża, gdyż zapewne klucz do tego zamka był niemały. O, pociera policzek. Delikatnie. Ma małe dłonie. To raczej kobieta. Nie, mężczyzna. Właśnie odgarnął sobie włosy z czoła.
A to kobiety nie odgarniają włosów? Zdziwił się doktor. O wiele delikatniej, a ich długie włosy wydają zupełnie inny dźwięk. Nagle sowa poderwała się do lotu, zrobiła kółko i stanęła przed prosiakiem Geb-Geb. Czy ty nie możesz przez chwilę być cicho?
Jestem cicho. Siedzę sobie tu jak ta mysz pod miotłą, nawet nie chrumknę. Kwi.
Ale wiercisz się, jakby cię opętało.
Bo ja się boję. Kwi.
Czego?
No, to tego, tam za drzwiami.
Głupi prosiak. To on nas się boi.
A skąd wiesz, kwi?
Słyszałam łzę spadającą na rękaw. Pochlipuje, jak ty, tylko stara się to ukryć przed nami.
A jak to była jakaś kropla, która spadła z sufitu?
Jesteś ignorantem, Geb-Geb. Nie masz o dźwiękach zielonego pojęcia. Kropla z sufitu narobiłaby o wiele więcej hałasu. No wiesz, tu myślę, że wszyscy tu, oczywiście poza tobą i Jeepem, nie słyszymy takich niuansów. Skoro więc twierdzisz, że się nas ten biedak boi, to natychmiast musimy na to coś zaradzić, by już dłużej nie cierpiał. Proszę, znajdźcie siekierę, a ja wtedy już sobie dam radę z tymi drzwiami.